Zaczniemy nietypowo, bo odpowiemy na pytanie zadane w filmie. Nie, nie musicie czekać do samego końca, powiemy wam już teraz. Szlak nie wymaga umiejętności wspinaczkowych i nie jest trudny technicznie, więc odpowiedź brzmi tak. Jest to łatwy szczyt w Tatrach, który można zdobyć zimą. Pamiętajcie jednak, że nie oznacza to, że szlak nie będzie wymagający fizycznie, szczególnie zimą. Spotkaliśmy na drodze kilka osób, które były zaskoczone intensywnością wspinaczki, ponieważ z YouTube'a wynikało, że to prosta trasa. W lecie na szlak wchodzi się po schodach, zimą są one przysypane, przez co jest bardziej stromo. Musicie oszacować poziom trudności na podstawie własnej kondycji. W dalszej części filmu podajemy informacje o trasie i prezentujemy profil z mapy turystycznej. Wykorzystajcie te informacje, żeby lepiej przygotować swoją wycieczkę. Jeśli chcecie dowiedzieć się, gdzie spaliśmy, w jakich warunkach i obejrzeć relacje z naszego wypadu, to zapraszamy do dalszego oglądania. Dzięki.
O, jak ja tu wiem. Się usapać jak świnia. A dopiero się szlak zaczął. A mnie już trafił. Oh yeah. Mać, ja p***dolę. No Tam, gdzie idą te mróweczki, tam będzie zło. Ja mam tętno dopiero sto czterdzieści sześć. To cud. Może organizm jeszcze nie wierzy. Udało nam się, wypluliśmy płuca, języki, nogi, wszystko. Jak ocenisz y, poziom trudności tego szlaku, który ktoś określił jako łatwa droga w Tatrach w zimie dla placuszków?
Powiedziałabym pomidor.
Wow.
Robi wrażenie, nie?
No.
I zaś znowu się wspinamy. Znowu zaczynamy sapać. Tętno sto osiemnaście, a za chwilę będzie sto milionów. I ostatnie kadry. Jeszcze z pół kilometra do schroniska. Nic nie widać. Więc dlaczego mamy cokolwiek pokazywać? Nara.